Siemanko, jesteśmy po gali Knockout Boxing Promotions we Wrocławiu. Michał Cieślak oraz Mateusz Masternak wygrali swoje walki przed czasem w dosyć pewnym stylu. Masternak, jak powiedział, tak zrobił, do ringu wszedł ze swoimi synami. Jego występ był okraszony ryzykiem, ponieważ pamiętamy kontuzję żeber, której doznał w ostatnim pojedynku z Chrisem Billamem Smithem. Minęło od tego czasu krótko ponad 4 miesiące, dlatego nie wiadomo było, jak do końca te żebra zachowają się w walce. Ostatecznie wyszło wszystko dobrze. Masternak wygrał walkę przed czasem, te żebra nie dokuczały, chociaż Olivier starał się w nie bić. Wiadomo, taka taktyka, Olivier wiedział, o co chodzi. Szczególnie na początku walki próbował taką kombinacją na dół i na górę zaskoczyć Masternaka. Na szczęście mu się to nie udało, ten początek walki był lepszy dla Oliwiera, niż można było się spodziewać. Wyprowadzał nadspodziewanie dużo ciosów, Masternak był lepszy w końcówkach tych rund, a większe fajerwerki Mateusz Masternak pokazał dopiero w drugiej części walki. Wtedy wszedł na wyższe obroty, dyktował tempo, z którym Olivier już sobie nie radził. Ostatecznie wygrał przed czasem, poddał go narożnik. No i moim zdaniem spełniła się najlepsza z opcji. Tak naprawdę był to dosyć trudny rywal, biorąc właśnie pod uwagę tą kontuzję. W ostatniej walce udało się wygrać, udało wygrać się przed czasem, jeszcze przed własną publicznością. Solidny Olivier tak naprawdę pokazał więcej, niż się po nim spodziewałem. Jeśli chodzi o karty sędziowskie, tutaj do siódmej rundy punktację mieliśmy 68-65 u dwóch sędziów i jeden z sędziów miał 67-66, także tutaj on widział tą walkę jako taką, która była bardziej wyrównana. Nie ulega wątpliwości, że tutaj Jean-Jacques Olivier kilka rund na pewno urwał, ale wydaje mi się, że cały pojedynek Mateusz Masternak miał pod kontrolą, zrobił kolejny krok tutaj w swojej karierze i myślę, że te wielkie pojedynki jeszcze na niego czekają. Jeszcze spróbuję powalczyć o Mistrzostwo Świata. Wydaje mi się, że jest możliwe, żeby dopiąć. Także występ jak najbardziej na plus, rywal solidny, ale nie jakiś mega niebezpieczny. Udało się wygrać przed czasem, przed swoją publicznością, także świetny występ Masternaka, przede wszystkim bardzo dojrzały. W co-main evencie mieliśmy walkę Michała Cieślaka. Przed tą galą mówiłem, że Cieślak walczy z bokserskim ogórkiem z Wenezueli, z Juanem Diazem. No trzeba oddać honor, że taki typowy ogórek, który położy się po kilku ciosach, to nie był. Tutaj Diaz te 3 rundy podjął walkę, ostatecznie do czwartej nie wyszedł, ale było tak naprawdę i tak lepiej, niż można było się tego spodziewać. Cieślak, wiadomo, tak jak zawsze walczył po prostu swoje, czyli agresywny styl. W drugiej rundzie już tutaj u Wenezuelczyka rozbity łuk brwiowy. Pod koniec trzeciej rundy mieliśmy taką bombę Cieślaka, ona zadziałała jak z opóźnionym zapłonem. Na wacianych nogach Diaz zszedł do narożnika, no i tam właściwie został poddany. Prawdopodobnie była to dobra decyzja, Diaz nie doszedł do siebie po tym ciosie. No i mamy takie kolejne zwycięstwo Michała Cieślaka przed czasem. My czekamy na ogłoszenie jakichś tutaj dużych informacji, jeżeli chodzi o Cieślaka. Tak jak mówiłem, jest wysoko w rankingach. Ta walka o Mistrzostwo Świata kolejna czy eliminator tak naprawdę na pewno jeszcze nastąpi. W pozostałych pojedynkach zwycięstwa przed czasem Wołczyckiego, Bednarka, Gardzielik wygrywa na punkty. Tak jak mówiłem, w przypadku obiecujących zawodników Knockout Boxing Promotions były to takie walki do rekordu na zwycięstwo. To się udało, tutaj nie mieliśmy żadnej sensacji. To byłoby na tyle w takim szybkim podsumowaniu gali Knockout Boxing Promotions. Na pewno gala na plus dla polskich zawodników. Ja się z wami żegnam, siemanko.